Witam Państwa. Pod hasłem Przesilenie odbywa się tegoroczny piętnasty Opolski Festiwal Fotografii, a naszym gościem jest kreator tego wydarzenia, artysta fotografik Sławoj Dubiel. Witam Cię, Sławoju.
Witam. Jeden z kreatorów, bo jest nas trójka, Michał Grocholski i Sławek Mielnik, tworzymy Fundację dwa osiem.
Tegoroczny festiwal odbywa się w przeciwieństwie do poprzednich, w pełnym blasku słońca, ponieważ jest to czas przesilenia letniego. Przyzwyczailiście nas przedtem do mroków jesiennych wieczorów. Dlaczego taka zmiana i czy widzisz już jakieś pozytywy tej zmiany?
Zawsze staramy się szukać nowych rozwiązań, rozwiązań, które będą powodowały, że ten festiwal będzie się też zmieniał, nie będzie taki sam. I jednym z elementów jest poszukiwanie nowego terminu. Z różnych względów ten, okazuje się, że terminy jesienne często są z dużą ilością imprez, które wracają po wakacjach. Zaproponowano nam, żebyśmy spróbowali w takim momencie, więc stwierdziliśmy, czemu nie. I okazuje się, że nie jest to zły wybór, bo daje nam to taki, inaczej, jesteśmy cały czas w pracy, w sensie nie musimy po wakacjach wracać do czegoś, czyli daje to taką większą dynamikę tego, że ten festiwal powstał. Oczywiście mieliśmy mało czasu na to, żeby go między jedną a drugą, ale myślę, że to będzie można jakoś ułożyć.
To wydarzenie jak zwykle przyciąga wiele osób, a także zapraszacie do współpracy wiele instytucji i zapraszacie do współpracy wielu fotografików. Kogo tym razem?
Znaczy zawsze staramy się, żeby festiwal był różnorodny, żeby on nie opierał się tylko na jednej fotografii, jednym nurcie, jednym spojrzeniu czy podobnych autorach. Dajemy szansę odbiorcom, żeby znaleźli coś dla siebie, a może poznali coś nowego. Zawsze takie, takie poszukiwania robimy. Staramy się zawsze pokazać coś z klasyki, coś nowego. Jeżeli są nowe projekty, też staramy się je pokazać. Często tak bywa, że nie mamy dostępu do wszystkich projektów, bo na przykład one mają duże wyprzedzenie, jeżeli chodzi o taki czas ekspozycyjny. No, po prostu są zajęte. W związku z tym korzystamy z tego, co jest akurat na rynku, a nam pasuje do szerokiego tematu festiwalu. I najczęściej, często to jest też tak, że ci artyści decydują się na współpracę z nami, dlatego że się znamy po prostu. I to jest najprostszy klucz, bo się znamy, kuratorzy nas znają, jesteśmy rozpoznawalni też już jako festiwal, więc
I macie też pewną pozycję. piętnaście lat to już jest wiele czasu.
tak, tak. I, i ja mówię, przychylność instytucji opolskich, przychylność urzędów opolskich to powoduje, że ten festiwal może istnieć.
W tym roku, jak zazwyczaj, także pojawiają się gwiazdy fotografii polskiej. Na pewno na tym festiwalu do takich osób można zaliczyć na przykład Wojciecha Grzędzińskiego.
Z pewnością, stosując takie porównanie może troszkę sportowe, myślę, że jest to w tej chwili najlepszy polski fotoreporter wojenny z bardzo dużym doświadczeniem, z wieloma nagrodami, wyróżniany. Zresztą w jego historii, to ciekawa historia, bo służby rosyjskie go podejrzewały o to, że on zdjęcia ustawia. I no, tak, taki, taki jest los fotografów, jeżeli pracują przeciwko dużemu państwu.
Czyli że jest to rodzaj propagandy, a to była fotografia prawdziwa.
Tak, to, to nie była fotografia inscenizowana.
Ale
Zresztą jeden z napisów na tej wystawie wyraźnie mówi, że fotografie nie są inscenizowane, natomiast rejestrują. On tam bardzo długo na Ukrainie był, on mieszkał na Ukrainie i, i, i te zdjęcia powstały nie tylko z jednorazowego wyjazdu, tylko z długiego procesu przebywania na wojnie.
sądzę, że taki problem, na ile można wchodzić w obszar bólu i cierpienia, w tę przestrzeń zbrodni, zawsze się pojawia, prawda? To nie jest proste. Gdzie to jest ta granica, na, na ile sobie taki fotograf może pozwolić?
Z pewnością fotografia, jedną z dziedzin, znaczy jedną, jednym z elementów, dla których powstała fotografia, to jest rejestracja. Drugi z elementów to jest prawda. I e, oczywiście można tu długo dyskutować, na ile jest to prawda, na ile jest to rejestracja. Natomiast Wojtek e, mieszkał na Ukrainie. Dodatkowo ta wystawa jest poparta tekstami Pawła Reszki i myślę, że te zdjęcia dlatego funkcjonują tak dobrze, bo możemy przeczytać o tym, co na tych zdjęciach jest. I te zdjęcia nie pokazują e, jakichś spektakularnych akcji e, militarnych, tylko pokazują nieszczęście ludzi w procesie, długotrwałym procesie wojny, nieszczęście cywilów. To nie jest pokazana chwała wojska, tylko nieszczęście, które spowodowała wojna. I trzeba powiedzieć, że jest to bardzo trudna wystawa i trzeba sobie zdawać z tego sprawę, że osoby wrażliwe mogą się nagle zetknąć z czymś, o czym nie miały nigdy pojęcia, bo w gazetach takich rzeczy się nie pokazuje.
I to na pewno pozostanie im długo w pamięci i gdzieś tam pod powiekami będą długo to przeżywać, na pewno. Innym klimatem wykazują się zdjęcia czarno-białe, których bardzo wiele również możemy zobaczyć. Widać jakąś taką pewną nostalgię, wciąż wracanie w sferę filmu biało-czarnego, zdjęć czarno-białych, mimo że technologia zaszła tak daleko. Jak sądzisz, dlaczego artyści ciągle posługują się na przykład fotografią analogową?
Odwołam się do tego, o czym wcześniej mówiłem, że fotografia między innymi powstała po to, żeby mówić prawdę i żeby opisywać świat, jaki jest piękny.
I między tak, w ten, ten sposób patrząc, to my nie widzimy czarno, jako świata czarno-białego, ale medium fotografii potrafi wzbudzić takie nasze odczuwanie świata za pomocą kontrastu, bo tam mamy kontrast i upraszczamy pewne rzeczy i to zmierza, można powiedzieć, w kierunku poezji. Czyli mamy skondensowaną formę i dajemy komuś ogląd zwyczajnego świata, który nagle może nas zachwycić.
Tak, na pewno takie fotografie tam możemy zobaczyć. Wśród uczestników wystaw są również członkowie fotoklubu. Czy to pierwszy raz zaprosiłeś ich do współdziałania?
Nie. Fotoklub z nami współpracuje już kolejny rok i ta współpraca polega na tym, że oni zawsze wpisują się, w sensie foto, członkowie fotoklubu wpisują się w temat festiwalu, starają się tak dobrać zdjęcia, żeby one stanowiły pewną całość w nawiązaniu do szerokiego hasła. I myślę, że to też daje możliwość opolskim fotografom po pierwsze zaistnieć, po drugie pokazać, że to środowisko w Opolu jest i że to są ciekawe zdjęcia, które, e, znaczy inaczej, poznajemy się też wzajemnie i przekazujemy sobie to, co robimy.
Integrujecie się zapewne w jakiś sposób.
Myślę, że tak. Poza tym, tak jak mówię, to nie jest jedyna instytucja, bo bez współpracy z Wydziałem Sztuki nie byłoby wizualizacji tego festiwalu. Za każdym razem to studenci tworzą nam plakat, tworzą nam katalog i jest to na zasadzie konkursu. Oni też widzą, że ten najlepszy projekt, naszym zdaniem, potem przechodzi, jest, staje się faktem i funkcjonuje w przestrzeni społecznej. Także myślę, że to jest też bardzo ważne, że studenci mają szansę zaprojektować coś, sprawdzić, jak to funkcjonuje i być z tego jeszcze zadowolonym i dodatkowo mieć jeszcze wystawę.
No właśnie, i ta wystawa będzie jesienią studentów, ponieważ festiwal rozciąga się od tego dwudziestego siódmego czerwca do szesnastego października. Co jeszcze przed nami?
Tu jeszcze taka uwaga, że rzeczywiście nie, nie dało się, myśmy musieli podjąć szybkie decyzje, jeżeli chodzi o przeniesienie festiwalu i nie wszystko da się przenieść od razu. Między innymi ten cykl studencki czy akademicki powoduje, że tą wystawę teraz łatwiej jest zrobić w październiku, bo ona by się pokryła z dyplomami na przykład, które w tej chwili są ich. Także to jest jedna z elementów. A natomiast jeszcze w październiku proponujemy taką tradycyjną rzecz, którą zawsze staramy się za, zaproponować mieszkańcom Opola, czyli warsztaty. Warsztaty, które prowadzimy, czyli takie podstawy fotografii. Jeżeli ktoś chciałby właśnie rozpocząć drogę, chciałby się czegoś dowiedzieć, to proponujemy jesienią właśnie we wrześniu warsztaty w G S W w Opolu.
Czy jeszcze są miejsce? Miejsca?
W ogóle jeszcze nie zaczęliśmy zapisów, także spokojnie, my, to prze, my chcemy dopiero zacząć zapisy w sierpniu.
Aha, no to dobrze.
Chcemy na razie zamknąć ten etap wystawowy festiwalu i potem przejść do następnego etapu.
Dziękuję bardzo za rozmowę, a Państwa zapraszam na kolejne wydarzenia związane z festiwalem oraz oczywiście do zwiedzania wystaw. Dziękuję za uwagę.